Hey guys! W dzisiejszym odcinku Drama Alert o pewnym mężczyźnie, który nie potrafiąc porzucić swoich dziecięcych marzeń, zaczął żyć we własnej fantazji, a także o nastolatkach, którzy zderzając się z brutalnością życia porzucili swe dziecięce marzenia. A więc powiedzcie mi, czy w tym zimnym, okrutnym świecie wierzycie w magię? Annara? Sumanara.
니들 그 소문 들었어? 그 마술사 완전 미친 사람이라며. 맞아. 절단 마술을 할 때는 정말 사람을 잘라. 마술을 시작하기 전에는 항상 상대방의 눈을 빤히 쳐다보면서 이렇게 믿는다는 거야. 당신 마술을 믿습니까?
믿습니까?
The Sound of Magic to króciutka, bo zaledwie sześciodcinkowa drama musicalowa na Netflixie w reżyserii Kim Song-hyuna na podstawie komiksu Annara Sumanara, opowiadająca o dwójce zagubionych nastolatków, a także tajemniczym magiku zamieszkującym opuszczony park rozrywki, poruszająca z jednej strony aspekt zaniedbania przez rodziców, z drugiej wręcz zupełną odwrotność, ponieważ obrazująca presję, jaką potrafią nasi rodzice wywrzeć na nas już w młodym wieku, co się przekłada na późniejsze problemy. Tak oto mamy pierwszy główny wątek naszej bohaterki, Yun Ai, młodej dziewczyny, która próbuje ledwo wiązać koniec z końcem, bez większych nadziei, będąc zaledwie uczennicą liceum. Poruszając przy tym wątek zaniedbania przez rodziców, gdyż ci pozostawili na głowie Ai młodszą siostrę i brak jakiegokolwiek zabezpieczenia finansowego, a wręcz ojciec pozostawił ją z długami, przez co Aję teraz nachodzą ludzie, mężczyźni szukający ojca i żądający spłaty pieniędzy, nawet jeśli sama Ai nie ma zielonego pojęcia, gdzie to jest jej ojciec. Jej umysł zaprzątają głównie myśli związane z pieniędzmi, w jaki sposób je zdobyć, w jaki sposób wykarmić siebie i swoją siostrę. Zastanawia się, czy kupić nowe rajstopy, gdyż jej stare są pełne dziur, czy może jednak kupić paczkę ryżu. Jej życie przepełnia żal do rodziców i brak w niej miejsca na jakiekolwiek przyjemności, których powinna doświadczać w swoim wieku. Lecz wtem pojawia się tajemniczy magik, który chce zmienić sposób myślenia Ai, a także dodać jej życiu odrobiny radości. A to wszystko przy użyciu prawdziwej magii. Kolejny wątek dotyczy classmate'a Ai, Na Il-dunga, przystojnego, bogatego, z najlepszymi ocenami w szkole, jednak pod tym skrywającego życie pod ciągłą presją, wymaganiami i można by wręcz rzec, że kontrolą ze strony jego rodziny, która nie traktuje go jak własnego syna, jak członka tej rodziny, a wręcz jak obiekt, który ma być idealny, który ma uzupełniać obraz tej cudownej, idealnej rodziny, na którą ludzie patrzą z podziwem. Każde najmniejsze potknięcie, błąd, cokolwiek jest zabronione. Ildung ma być idealny w każdym calu. Nie może mieć gorszej oceny, nie może być na drugim miejscu z jakiegoś przedmiotu. Ma być zawsze pierwszy. Wszystko ma być perfekcyjne. Tym sposobem chłopak znajduje się na skraju psychicznym przez życie w ciągłym stresie. Jednak jego osobą także zainteresuje się nasz magik, chcąc uwolnić go od tej ciągłej presji i pokazać mu, że nie zawsze warto jest wybierać tą prostą drogę narzuconą przez kogoś innego, kogoś, kto już ją przygotował. Jednak czasem warto z niej zboczyć i odnaleźć radość w kroczeniu swoją własną nową ścieżką.
아, 네가 일 등이구나. 우리 전교 일 등, 나 일 등.
Sama relacja dwójki naszych nastolatków była miejscami dla mnie dość niespójna. Raz się lubili, raz wręcz przeciwnie. Potem znów działali razem ze sobą na totalnej chillerce, bez problemu. Potem znów był jakiś konflikt, a potem znów tak, oboje dbamy o magika, ruszajmy razem. Chociaż raczej to było ze strony Ari, bo Ildung jednak miał przez większość serii na niej crusha po prostu, choć czasem podejmował głupie akcje i nie do końca dobrze mu szedł rozwój relacji ze swoją crushi. Jednak ta drama nie jest romansem i pomimo, że na ma crusha naszej głównej bohaterce, to nie jest romans, to nie skupiamy się na wątku romantycznym dwójki zagubionych nastolatków albo nastolatki względem tajemniczego dorosłego mężczyzny w parku rozrywki. Nie, ta drama jest pozbawiona romansu, skupiamy się raczej na aspektach pokazujących właśnie problem ze strony Ari, kiedy jest nastolatką, która musi sobie już w jakiś sposób radzić z problemami, z którymi nastolatka nie powinna sobie radzić, i w przypadku na pokazując problem tej całej presji rodziny, i przez to nie ma tam miejsca na romans. Zwłaszcza, że to jest drama sześciodcinkowa. Wciskanie tam romansu na siłę byłoby bez sensu, więc na całe szczęście go nie ma.
저기 이 문제 좀 봐줄래?
Na koniec pozostaje nam postać magika, którą bardzo ciężko jest omówić bezspoilerowo, bo przez większość serii nie znamy jego tożsamości. Jednak ta aura tajemniczości dookoła jego osoby sprawia, że jest on naprawdę interesującą postacią, a plotki pojawiające się już na samym początku tego serialu, w pierwszych jego sekundach, dodają tylko zagadkowości do jego osoby. Mamy oto dorosłego mężczyznę, ogłaszającego siebie jako magika, który, gdy go spotkacie, zada wam jedno pytanie. Czy wierzycie w magię? A potem przy pomocy zaklętych słów Annara Sumanara wykona magiczną sztuczkę, dzięki której wydarzy się cud, o jakim nikomu się nie śniło. Właśnie dzięki nieznajomości tego, kim jest aż do końca serii, możemy się tylko zastanawiać, czy jest dobrą postacią, czy może jednak złą. Dlaczego w ogóle samotnie mieszka w opuszczonym, wesołym miasteczku? No może nie samotnie, bo ze swoją papuszką Bellą, więc nie jest tak samotny. Ma towarzysza, pierzastego towarzysza. A także dlaczego ten dorosły mężczyzna śledzi po zmroku nieletnią dziewczynę do jej domu? Jednak najważniejsze, tak naprawdę przez cały ten czas nie wiemy, czy jego magia jest prawdziwa, czy to tylko iluzja, którą wierzą młode umysły naszej dwójki nastolatków.
아, 그 돈 잠깐만. 이거? 짠. 한나라, 수마나라.
Po drodze w fabule jeszcze pojawi się wątek kryminalistyczny z zabójstwem w tle, ale to już w ogóle dalsza, grubsza historia, a tu nie chcemy spoilerów. Dwójka naszych nastolatków chce po prostu być dobrymi dorosłymi, choć sami nie wiedzą do końca, co to znaczy, próbują poznać tego definicję. Początkowo nie wierzą oni w magię, przez to, że porzucili już wszystkie swoje dziecięce marzenia, dziecięce pragnienia, wszystko w to, co wierzyli, kiedy byli młodsi. Przy tym także tracąc całe swoje szczęście w życiu, nie wiedząc też, czym ono jest. Tak samo nie znając tak naprawdę słowa wolność. Tym sposobem także nie potrafią podejmować własnych decyzji, gdyż na cały czas robi to, co wymagają od niego rodzice. Natomiast Jun wszystkie decyzje podejmuje w oparciu tego, czy przyniesie jej to jakąś korzyść finansową. Wszystkiego chce ich nauczyć tajemniczy magik, pragnąc, aby uwierzyli w magię i mogli zaznać w życiu odrobinę szczęścia, a także nauczyli się żyć jako nastolatkowie, aby mogli na chwilę uwolnić się od swoich problemów i móc żyć beztrosko tak, jak powinni w swoim wieku. Jego działania prowadzą do rozwoju dwójki naszych bohaterów, którzy dzięki rozwojowi relacji z magikiem także troszkę zmieniają swoje postrzeganie świata.
당신 마술을 믿습니까?
진짜 그만 좀 하세요. 몇 번을 더 말해요? 나 안 믿어. 안 믿어, 마술 같은 거!
Drama, będąc tak krótką, niestety zawiera pewne luki fabularne, a także moim zdaniem tylko wątek naszej głównej bohaterki miał swój początek, jak i koniec, gdzie mamy przedstawione, że mamy trzech głównych bohaterów: Aję, Indunga i tajemniczego magika, a jednak tak naprawdę głównie skupiamy się na naszej bohaterce, na jej życiu i zakończenie ma tylko ona, takie powiedziane wprost, zamknięte klamrą ma tylko ona. Co bardzo mnie boli właśnie w przypadku Ildunga, gdyż w pewnym sensie jest to zamknięty wątek, ale jednak jest to trochę otwarte zakończenie, bo nie wiemy, co się z nim dzieje dalej i to otwarte zakończenie niezbyt mi do niego pasuje. Nie przekonuje w żadnym stopniu właśnie w wypadku jego bohatera. Przy czym pozostał mi po tym jedynie niedosyt. Chciałabym wiedzieć, co się z nim wydarzyło później. Tak jak wiem, co się wydarzyło z Ai, tak chcę wiedzieć, co się wydarzyło z nim. Losy magika także nie do końca w pełni się wyjaśniają i temat jego postaci także nie do końca jest wyjaśniony. Jednak w jego przypadku to bardzo pasuje do tej tajemniczej aury, która była nabudowywana przez całą serię. Pewne kwestie w jego przypadku są zamknięte, chociażby poznanie jego imienia i nazwiska, jego jakichś losów w przeszłości, jednak także nie wiemy, co będzie z nim potem. Mamy znów otwarte zakończenie, no ale jak mówiłam, to akurat do niego pasuje i nie pozostanie potem taki niedosyt, jak w przypadku Ildunga.
영원히 찾지 못할 답 같은 건 난 없다고 본다.
The Sound of Magic próbuje przekazać pod postacią tej magii, że nawet będąc dorosłym lub po prostu osobą z masą problemów na głowie, nie można zapominać i zaniedbywać tego naszego wewnętrznego dziecka, a także, że nie zawsze warto jest działać wedle narzuconych nam odgórnie schematów, tylko po to, żeby zaspokoić czyjeś oczekiwania wobec nas, tylko czasem warto znaleźć swoją własną drogę. I oba te aspekty, także krytykę wobec tego, że nie możesz być inny, bo będziesz czarną owcą w społeczeństwie, to właśnie ta drama przedstawia całkiem nieźle. Aktorzy w tej dramie sprawdzili się naprawdę świetnie, zwłaszcza Ji Chang-wook. Idealnie oddał charakter naszego tajemniczego magika, będącego czasem lekko, może nawet bardzo dziecinnym, żyjącym tylko swoimi marzeniami i swoją magią.
마술에는 두 가지 종류의 마술이 있어. 진짜 같아 보이지만 가짜인 마술, 그리고 가짜 같아 보이지만 진짜인 마술. 그렇다면 난 어디? 난 진짜 같지만 진짜야?
Czasem niektóre sceny w tej dramie mogą wydawać się cringe'owe, tak samo jak mimika naszych bohaterów, zwłaszcza w momencie śpiewania niektórych piosenek może być zbyt ekstra i piosenki mogą nie zawsze pojawiać się w odpowiednim do tego momencie. Bo nie zawsze, kiedy ma być ten smutny moment łapiący za serce, pasuje to, że nasz bohater zaczyna śpiewać. Od samych piosenek w tym musicalu nie ma aż tak dużo i bohaterowie nie zaczynają śpiewać co pięć sekund, przez co powinna ta drama być nadal ok dla osób nie lubiących musicalu. Też można te piosenki w łatwy sposób przeskipować, jak ktoś bardzo nie chce ich słuchać. I nie straci się wtedy nadal na fabule. Warto przy tej dramie także wspomnieć o efektach specjalnych, które były śliczne. Nie zawsze były stuprocentowo realistyczne, ale właśnie czasami ten taki brak realizmu pasował właśnie do tej magicznej otoczki tak naprawdę i nadawał temu charakteru niż niszczył imersję. Cóż to byłby za musical, jeśli nie stałby na warstwie muzycznej? Piosenki były przyjemne, nie zawsze były w odpowiednich momentach, ale ogólnie patrząc dobrze się ze wszystkim komponowały. Tak samo głosy aktorów są śliczne. Jedyny ból to, że Hwang In-youp ma jedną swoją piosenkę solową. Chciałabym go posłuchać więcej. Szczególnie moją ulubioną jest A Curse of Asphalt, która jest cudowna pod względem warstwy melodycznej, jak i lirycznej. No i głos Ji Chang-wooka jest cudowny. Najlepsza piosenka w tej dramie. Jednak już pomijając nawet piosenki muzykalowe, sam soundtrack w tej dramie jest świetny. Jest naprawdę magiczny i idealnie po prostu pasuje do tematyki jej. No i na koniec pytanie, czy warto? To zależy. Jeśli lubicie musical, ładne efekty, chcecie sprawić przyjemność swoim oczom, to jak najbardziej, bo drama jest naprawdę śliczna. Przy czym, jeśli także chcecie bardziej mrocznej historii pod tą magiczną otoczką, to także jak najbardziej. Jednak, jeśli nie lubicie braku jasnych zakończeń, zamkniętych klamrą, przedstawione jasno co i jak, nawet takie drobne luki w fabule wam przeszkadzają, to może wam po tej dramie pozostać niesmak mimo wszystko. Pomimo tego, że drama ta ma naprawdę dobre przesłanie, które potrafi ładnie przedstawić i to nie w taki sposób, że przez cały czas jest nam źle, bo jednak ta magiczna otoczka neutralizuje cały ten negatywizm, który tutaj się znajduje, a zarazem przez cały czas oglądanie nie jest nam jakoś milutko na serduszku, bo jest tak uroczo, słodko, magicznie, ale jednak może pozostać niesmak.
안나,
Drama ta jest naprawdę dobrym, magicznym show, który właśnie pod otoczką magii skrywa naprawdę cenne przesłanie. No bo któż nie miał marzeń, będąc dzieckiem, o których później niestety dorastając musiał zapomnieć przez wzgląd na inne, większe problemy. I warto byłoby się zastanowić, czy może czasem nie warto jednak spróbować jakkolwiek wrócić do tych swoich dziecięcych fantazji i zaopiekować się tym swoim wewnętrznym bąbelkiem. A czasem także warto wybrać tą cięższą drogę, jeśli ma nam to sprawić radość, ponieważ cytując słowa z dramy, na gładkim asfalcie nie rosną kwiaty, lecz na wyboistej, nieodkrytej drodze. A teraz odpowiedzcie mi na pytanie, czy wy uwierzyliście w magię Annara Sumanara? Dzięki za oglądanie! Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapki w górę, komentarze i subskrypcje. A także zapraszam Was na mojego Instagramka, Twitcha oraz Twittera. Trzymajcie się ciepło, bye bye!